Dolar amerykański pozostawał wczoraj mocniejszy względem pozostałych głównych walut, pomimo publikacji rozczarowujących danych na temat nowo zarejestrowanych bezrobotnych. Dziś uwaga inwestorów będzie skierowana na publikację kolejnych kluczowych raportów z amerykańskiego rynku pracy. W tygodniu kończącym się 29 kwietnia wniosek o pomoc dla pozostających bez pracy złożyło 17 tysięcy osób więcej niż w poprzednim okresie. Słaby odczyt został jednak zrównoważony przez informację, iż ogólna liczba Amerykanów pobierających zasiłek dla bezrobotnych spadła do najniższego poziomu od blisko 16 lat, co zwiększa szanse na czerwcową podwyżkę stopy procentowej przez Rezerwę Federalną. Ideę tę wsparła również wypowiedź szefa Fed z San Francisco Johna Williamsa, który choć nie ma prawa głosu w tym roku, stwierdził, iż dwie lub trzy podwyżki przed końcem grudnia byłyby uzasadnione. Funt brytyjski delikatnie osłabił się względem dolara podczas czwartkowej sesji po danych wskazujących, iż sektor usług rósł w kwietniu w najwolniejszym tempie od ponad 3 lat. Po opublikowanej kilka dni wcześniej informacji o spowolnieniu w sektorze przemysłowym wzmaga to jeszcze większe obawy o stan gospodarki, która wyraźnie traci swój impet. Narastająca niepewność związana z czerwcowym referendum w sprawie pozostania w Unii Europejskiej odciska zatem swoje piętno również na sytuacji ekonomicznej Wielkiej Brytanii, gdyż zarówno sprzedaż detaliczna, produkcja przemysłowa, jak i średnie płace wchodzą w tendencję spadkową. Analitycy zauważają, iż kraj ten wchodzi na terytorium, które w przeszłości zaczynało budzić obawy Banku Anglii o potrzebę pobudzenia wzrostu gospodarczego albo przez cięcie stóp procentowych lub poprzez niestandardowe narzędzia jak luzowanie ilościowe. Czy powinniśmy teraz myśleć o obniżce stopy w przeciwieństwie do podwyżki?
Inkantor.pl. Bezgotówkowa wymiana walut online.